Przed mikrofonem Michał Łosiak, a moim i Państwa gościem jest Halina Dobrowolska, współwłaścicielka piekarni Dobrowolski. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
A porozmawiamy sobie o bardzo smacznych rzeczach. Mianowicie mamy lato, to jest taki czas, kiedy zakładamy letni strój, również wybieramy różne letnie aktywności, ale też no, mamy pewne letnie smaki, które kojarzymy właśnie z tym okresem, między innymi pyszne jagodzianki. I tutaj piekarnia Dobrowolski także ma pyszną ofertę dla wszystkich klientów.
Tak, my pieczemy jagodzianki. One się troszkę różnią od cukierniczych, bo mają obniżoną zawartość tłuszczu i cukru. Nie stosujemy tłuszczów trans, więc używamy tylko masełka i oleju. No i nie są takie piękne, ale za to są smaczne, bo bez żadnych dodatków polepszaczy, bez spulchniaczy, bez konserwantów. Na rozczynach.
No właśnie, jaki jest sekret takiej pysznej jagodzianki?
No, od lat robimy tak samo, czyli rozczynka, ciasto, rozczynka, która dojrzewa, rozczyna, czyli podmłoda, która dojrzewa, fermentuje i na bazie tej rozczyny robimy ciasto. No i nadziewamy, do ciasta dajemy jagodziankę, troszeczkę bułki tartej, cukru i zawijamy. Pieczemy w naszym ceramicznym piecu, który stoi od 46 roku. Także nie przyspieszamy, nie dodajemy żadnych spulchniaczy. Może dlatego ona nie jest taka ładna jak cukiernicza. No, piekarnicza to jest zupełnie inna bułeczka niż cukiernicza.
Ale liczy się przede wszystkim smak i tutaj rzeczywiście ten smak jest wyróżniający. No i też kwestie zdrowotne, o których tutaj pani wspomniała.
Tak, jagody są bardzo zdrowe i wiadomo, że teraz jest sezon na jagody, to taki najwyższy sezon, można powiedzieć. Także no, polecam, bo to jest, jagoda jest, zapewnia nam sporo witamin.
Tak, no ja tutaj sobie wypisałem wszystkie korzyści płynące z jedzenia jagód, mianowicie jagody zmniejszają ryzyko nowotworów i chorób serca, poprawiają także pamięć i koncentrację, spowalniają także starzenie neurologiczne, obniżają ciśnienie krwi, redukują stany zapalne, poprawiają trawienie, wzmacniają odporność, poprawiają widzenie, co jest też bardzo ważne, i wspierają w odchudzaniu. Ja bym mógł jeszcze dużo dłużej o walorach zdrowotnych jagód nie mówić. Ich jest bardzo, bardzo sporo. No wy je wykorzystujecie właśnie na tworzenie jagodzianek, ale również inne wypieki, takie sezonowe, byśmy powiedzieli.
Tak, sezonowo były truskawki już, które się skończyły, więc robimy bułeczki czy ciasta z truskawkami. W tej chwili mamy ze śliwkami.
No i przez cały rok mamy bułeczki i ciasta z jabłuszkiem, które jabłuszko pieczemy, dodajemy cynamonu bez cukru, no i to bułeczki, także cały rok mamy bułeczki z owocami.
Więc warto odwiedzić piekarnię Dobrowolski i wybrać spośród tylu propozycji coś dla siebie. W zasadzie codziennie coś innego <laughs> można wybrać.
Tak, można coś innego.
Tak jest bogata oferta.
No mówię, atutem jest to, że nie stosujemy żadnych polepszaczy, spulchniaczy, konserwantów. To jest istotne w takiej bułeczce.
No właśnie, istniejecie od kilkudziesięciu lat, 8, 79 lat, więc za rok będzie okrągła rocznica.
79 w tym roku, tak.
No i stosujecie recepturę, która również jest z tamtych czasów.
Tak, receptura jest naszego dziadka. Jesteśmy w ogóle najstarszym zakładem rzemieślniczym i jednym z czterech takich zakładów, bo muszę dodać, że o rok młodszym zakładem rzemieślniczym to są Lody ze Złotej, 47 rok, 57 bodajże pan Pacia piekarnia i 57 pan Banatkiewicz cukiernia z ulicy Staszica. Także zostało nas cztery takie zakłady, które <laughs> jeszcze się trzymają.
Ale cieszymy się, że takie zakłady są, bo to rzeczywiście tak, bo to jest kontynuacja pewnej tradycji, no i też, no właśnie, także przywiązanie klientów do waszej pracy.
Dzięki klientom oczywiście, którzy doceniają to, co robimy. Tak. Tak. Tak, no gwarancja jakości przede wszystkim, bo ta niezmieniona receptura, dawniej nie było chemii żadnej stosowanej do żywności, więc my robimy cały czas tak samo.
Ogromne hipermarkety, ogromne sklepy mają swoje kampanie, ogromne reklamowe, marketingowe. W ten sposób starają się przyciągać klientów, ale wy stawiacie jednak na jakość.
Tak, no my na jakość, zresztą my jesteśmy technologicznie ograniczeni, jeśli chodzi o produkcję. Nie możemy zrobić więcej niż robimy, bo nie mamy takich możliwości i technicznych, i technologicznych.
Ale ci klienci przychodzą codziennie, no z pewnością również wymieniają się pewnymi doświadczeniami.
Tak. I tutaj muszę się pochwalić, że mamy na trzy produkty, już pomijam, że mamy znak Jakość Tradycja na chleb żytni kielecki, to dostaliśmy na trzy produkty, na chleb żytni kielecki, na chleb wiejski i na chałkę, perłę. Perła to jest nagroda, która uznaje dany produkt za najlepszy regionalny produkt żywieniowy w Polsce. Więc dla nas to jest ogromne wyróżnienie i myślę, że to nas mocno motywuje do pracy, że ktoś docenia to, co robimy.
Te nagrody właśnie też mobilizują do tego, żeby w przyszłości no, udoskonalać pewne metody, ale też trwać przy tym, co jest stałe.
Znaczy u nas nie bardzo się da udoskonalić, bo to jakby te receptury są No nie da się tutaj, to trzeba by skręcić trochę <laughs> w stronę ograniczenia tej, zmniejszenia jakości. Nie, także u nas wszystko idzie tak, jak szło i nie da się tego jakoś modyfikować, żeby zostało to samo, żeby to pieczywo miało właściwości prozdrowotne, tak jak dawniej.
No to na koniec naszej rozmowy zachęćmy może naszych słuchaczy do tego, żeby no, spróbowali któregoś z wypieków waszych. No szczególnie tutaj polecamy jagodzianki.
Zapraszamy do piekarni Dobrowolski.
I to tyle, jeśli chodzi o naszą dzisiejszą rozmowę. Przypomnę, że moim Państwa gościem była Halina Dobrowolska, współwłaścicielka piekarni Dobrowolski. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję za zaproszenie.
Rozmawiał Michał Łosiak. Do usłyszenia.
Rozmowa w Radiu eM. Letnie studio Radia eM.